Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będę miał dla was prezentację kolejnych ofert <clears throat> za złoto dostępnych w grze z okazji y, obchodzonych akurat operacji świątecznych w grze. Jest to już trzecia oferta zaprezentowana przez W G i powiem wam szczerze, że jest to jak na razie najgorsza oferta, ponieważ nie ma tutaj jakiegoś specjalnego czołgu, który by mógł porwać, tak jak było w pierwszej ofercie Su sto trzydzieści P M, w drugiej ofercie był Skorpion, także hmm, w tej ofercie, no powiem szczerze, nie ma nic specjalnego. I teraz popatrzmy tak, mamy pierwszą ofertę, jest to Bison T C czterdzieści pięć i powiem wam szczerze, jest to według mnie najlepsza oferta z o, w obecnym tygodniu. Myślę, że tutaj jeśli zastanawiacie się nad jakimś pojazdem, aby go wybrać w tym tygodniu, no to to jest jedyny słuszny wybór. I Bisonte jest to czołg, czołg włoski ciężki, czyli mamy tutaj ten system typowy y, ciężki y, dla po, pojazdów ciężkich włoskich, ten system doładowania. Y, Alfę mamy tutaj bodajże trzysta sześćdziesiąt, jak dobrze pamiętam, <clears throat> ale to bardziej sobie opowiemy już w bitewce na tym pojeździe. Drugą ofertą jest obiekt dwieście siedemdziesiąt cztery A. Jest to taka troszkę alternatywa dla Lisa, bym powiedział, chociaż też nie do końca, ponieważ tutaj mamy jakiś tam pancerz mamy. Mobilność jak na meda jest na bardzo słabym poziomie, bym powiedział. No ale mamy tutaj za to troszkę tego pancerza, tak? Jeśli chodzi o działo, no to mamy penetrację, bo mamy tam dwieście dziewięćdziesiąt, prawda, z tego co pamiętam, na goldzie i dwieście trzydzieści prawie na podstawie, także penetracja jest ok, ale stabilizacja tego działa i rozrzut podczas ruchu, no to jest tragedia, także tutaj musimy, jeśli się już zdecydujecie na ten pojazd, zainwestować jak najbardziej tutaj w dopieszczenie tego działka, aby jak najprzyjemniej się strzelało. No i trzecim pojazdem, który tutaj nam W G oferuje w obecnym tygodniu, jest Vipera. Mi osobiście, powiem szczerze, Vipera średnio leży, ponieważ ja tak, no, no nie wiem, nie jestem wielkim fanem tego magazynka włoskiego w niszczycielach. Okej, mamy tutaj dobry pancerz, potrafimy nawet niektóre dziesiątki bardzo fajnie podbijać. No ale to przeładowanie, no Mimo jest powiedziane tutaj, że te magazynki włoskie w niszczycielach y, czołgów, one ładują się dość szybko, ale i tak tutaj jesteśmy te trzydzieści sekund praktycznie na przeładowaniu. No i te, ten czas między pociskami, tam jest bodajże sześć sekund między pociskami. No, ja nie jestem wielkim fanem tego, tego typu magazynka. Jakoś nie umiem się do końca odnaleźć po prostu na, na tych pojazdach. Próbowałem tam linię robić. Jestem obecnie na ósmym poziomie, ale na razie też przerwałem robienie tej linii, no bo mówię, no ja nie jestem jakimś, mówię, wielkim fanem tego, jakoś tak, no nie wiem, nie wiem, nie odpowiada mi, nie pasuje mi tutaj to tak za bardzo. Nic, ja nie przedłużam i widzimy się na bitewkach na tych pojazdach, a przed tym jeszcze chciałbym Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na moje streamy na Twitchu. Link macie w opisie tego odcinka. Zapras- zapraszam Was bardzo serdecznie do obserwowania mnie na Twitchu, bo chciałbym stworzyć jakąś fajną społeczność, fajnych ludzi zebrać, aby móc sobie pograć, porozmawiać i spędzać miło czas podczas tych streamków. Także serdecznie Was wszystkich zapraszam. Zapraszam również do komentowania tego odcineczka, yy, którą propozycję Wy wybraliście w obecnym tygodniu. Ja najbardziej polecam z tej trójki Bizontę. I teraz zapraszam Was wszystkich na bitewki. No i mamy pierwszą bitewkę na Viperze. Będziemy, pokażę Wam po jednej bitewce, aby ten odcinek też nie trwał tutaj za długo. Mamy mapę Rzeka Perłowa, losowanie na same ósemki. Ja w Plutonie jestem z kolegą i mój plan będzie taki, aby podjechać sobie na tak zwany przepychacz na czołgi ciężkie. I pomówmy sobie jeszcze troszkę o tym pojeździe. No, mówię, ja ogólnie nie jestem fanem tego typu magazynka. Posiadam Viperę oczywiście w garażu, chociaż no jakoś szczególnie nie wyciągam go często na randomy. Od czasu do czasu gdzieś tam sobie go, jak to się mówi, odkurzę. Odkurzę go w garażu. Zagram sobie jakąś tam bitewkę, ewentualnie parę, taką mini sesyjkę sobie pyknę z pięć bitewek i raczej to jest po prostu na tyle, tak? Jeśli chodzi o działo, no to mamy tutaj czterysta uszkodzeń, dwieście dwadzieścia penetracji na podstawowym pocisku, natomiast na pocisku premium mamy dwieście sześćdziesiąt cztery penetracji. I ogólnie potencjał z tego magazynka jest dość spory, bo mamy pięć pocisków po czterysta, także dwa tysiące jesteśmy tutaj w stanie zrobić i to dość spokojnie. No, magazynek na ósmym poziomie, który robi dwa tysiące, wydaje mi się spoko opcją, no ale jest to okupione też, powiem szczerze, no dużymi wadami tego działa. Możecie zerknąć, no to ten celownik jest dość duży, jak na to działo. No i ten rozrzut jest dość taki, no, no bardzo nieprzyjemny jak dla mnie. No mówię, jeśli chodzi o odbijanie, no to coś jesteśmy w stanie tutaj poodbijać. Z tym raczej nie ma większych problemów. Także tutaj odbijanie możemy, tak jak mówiłem wam wcześniej, nawet dziesiąte poziomy jesteśmy w stanie fajnie poodbijać. Chociaż jeśli ktoś wie, jak przebijać ten pojazd, no to raczej tutaj większego problemu nie będzie. Oczywiście pojazdy z większą penetracją będą nas bez problemu nawet po tej wieży przebijać. I co najważniejsze, chciałbym wam tutaj jeszcze powiedzieć, że musicie pamiętać, że tak samo jak Vipera, jak i wszystkie pojazdy z linii nie posiadają w pełni obrotowej wieży. Także musicie to brać na uwagę, grając tymi pojazdami, że no przeciwnie, jak zacznie was objeżdżać, wy musicie manewrować całym pojazdem, nie możecie manewrować tylko i wyłącznie tą wieżyczką, tak? No i tak, mamy tutaj pojedynek teraz z T sto trzy, no i widzicie, on raczej bez problemu mnie tutaj przebija, chociaż też troszkę pokazuje mu ten daszek, troszkę jest tam też źle ustawiony tutaj. No ale T sto trzy też ma dobre działo, tak? Tutaj na szczęście teraz Kari wykańcza tego oponenta i przede mną pojawia się V K P, która tutaj twardo podjeżdża. Widzicie, bez problemu mnie tutaj przebił ten gracz.
I mi udało się zrobić tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem uszkodzeń jak na razie. No i w miarę udało się tą flankę tutaj jakoś ogarnąć. Mamy tutaj jeszcze u góry X M-a. Przede mną był tutaj jeszcze gdzieś Chrysler G F. No i ja kończę przeładowanie. No i będę próbował gdzieś tutaj podjechać i złapać tego Chryslera na te dwie pesteczki, bo muszę dwie pesteczki oddać, aby go wykończyć. Teraz tutaj bardzo słabe losowanie. No i ja muszę uważać, ponieważ jestem w jego alfie. Ten strzał teraz tutaj powiem szczerze, no nie wiem jak to weszło, ale, ale na szczęście się udało. No i sądziłem, że będę go miał <laughs> na dwa strzały. Niestety bardzo słabe miałem losowania i potrzebowałem aż trzech pocisków, aby go wykończyć. No i ciśniemy, ciśniemy, jest jedenaście sześć. Czy uda się tu jeszcze coś zrobić? Chyba już nie, mamy dwa tysiące sześćset uszkodzeń. Oczywiście też wam wrzucę tutaj wyniki tej bitewki, tak abyście mogli zobaczyć, czy, może, czy da się tutaj zarabiać w miarę tym pojazdem. Myślę, że nawet da się zarabiać. Mm, no, ta penetracja na podstawie jest nawet dość już spoko, dwieście dwadzieścia. Szału nie robi oczywiście, ale już w miarę jest ok. Jesteśmy w stanie tutaj fajnie <clears throat> dysponować tą amunicją, ale polecam wam, tak jak ja tutaj mniej więcej gram, pół na pół rozkład amunicji sobie rozłożyć, tak aby tych pocisków goldowych też troszkę było. No i tutaj raczej już nie dojedziemy do żadnych uszkodzeń. Tutaj już nasi sojusznicy wykańczają Semovento contro Carro, zostaje X M i K dwa gdzieś tam na daleko. Próba jeszcze gdzieś tutaj znalezienia jakiegoś przestrzału. Niestety się nie udaje. To K dwa jest dla mnie schowane. <clears throat> No i próbujemy, próbujemy podjechać. Może jeszcze uda się gdzieś tego X M skubnąć. No i widzimy, niby się świeci na zielono, ale niestety weszło za zero w gąsienicę. I teraz taki szybki strzał, aby X M nie miał czasu przymierzyć.
<clears throat> I teraz szukanie, szukanie gdzieś tego strzału, ale moi so- sojusznicy kończą tą bitwę, kapując bazę i wygrywamy tą bitwę. No i mamy drugą bitewkę w tym odcinku, tym razem na obiekcie siedemset czterdzieści dwa, znowu mapa Rzeka Perłowa, tym razem losowanie na ósemki i dziewiątki. I ja nagrywając ten odcinek grałem bitewki w pierwszy dzień, jak wprowadzono G-, czołg G S O R. Tak jak możecie zauważyć, trochę tych G S O R-ów jest w obydwu drużynach, także gracze tutaj go ogrywają. Przypominam, że jest to pierwszy dzień od wprowadzenia tego czołgu, także te matchmakingi na dziewiątych tierach, no to tak wyglądały praktycznie non-stop, że tych G S O R-ów, czołgów było dość sporo w matchmakingach. No ale przejdźmy sobie do takiego jeszcze krótkiego omówienia tego pojazdu, którym jest obiekt dwieście siedemdziesiąt cztery A. No, ja ogólnie powiem szczerze, że tak średnio ostatnimi czasy <clears throat> wyciągam ten czołg z garażu, ponieważ troszkę już tutaj nam nie domaga, to jest troszkę ciasno, każdy chce te uszkodzenia gdzieś znaleźć. Jeśli chodzi o działo, no to penetracja jest na fajnym poziomie, bo mamy na podstawie dwieście dwadzieścia siedem, na goldzie mamy dwieście osiemdziesiąt dziewięć, także penetracja jest jak na meta ósmego poziomu na współczesne czasy jest bardzo, bardzo ok, ale tak jak mówię, no jest to okupione tym długim czasem skupiania. No i ten rozrzut podczas jazdy jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo kiepski. No tutaj ten strzał, powiem szczerze, byłem bardzo zszokowany, że to w ogóle weszło w jakiś tam dziwny sposób, no ale na szczęście udało się. Zwróćcie uwagę właśnie, jak ten celownik się tutaj dość mocno rozjeżdża. Teraz znowu wchodzi nam pestka. No niestety wyłapujemy również pestkę z hesza od Ksora za czterysta siedemdziesiąt dziewięć. No i jeszcze takim atutem tego czołgu, no to możemy tym czołgiem fajnie sobie side scrapa robić. On ma fajny pancerz. Jak popatrzymy sobie na tutaj Tanks G G, no to ten pancerz jest dość fajny, przyjemny. Nie ma tutaj, nie mam tu jakichś większych zastrzeżeń do tego pancerza.
Przepraszam, musiałem sobie kichnąć. <clears throat> No i popatrzmy na bitewkę. Tutaj niestety już trafiłem w swojego sojusznika. Mamy wynik cztery do jeden. Mi się udało jak na razie zrobić tysiąc sześćset trzydzieści trzy uszkodzeń. No i bardzo szybka, dynamiczna bitwa jest pięć do jednego. Ja tutaj szybko decyduję się zawrócić, tak aby jeszcze może udało się dojechać do jakichś uszkodzeń. No i jeszcze tutaj taka ważna rzecz. Wielkim minusem tego pojazdu, popatrzcie sobie na ilość H P. Bazowo mamy tylko tysiąc dwieście H P. Przy takim losowaniu na dziewiątki, gdzie jest właśnie, no nie wiem, Jack Tygrys, jest S U sto trzydzieści P M, jest S H P T K. One, te pojazdy mają dość wysoką tą penetrację, także raczej tutaj bez większego problemu będą nas przebijać po kadłubie. Po wieżyczce będzie, będą te pojazdy miały problem mały, delikatny z przebijaniem. Natomiast po kadłubie bez problemu. No i to są też wysokie wartości uszkodzeń. Także takie pojazdy mają nas średnio na dwa, trzy strzały. Także też musicie tutaj o tym pamiętać, że ten czołg, no, kuleje pod tym względem, jeśli chodzi o hapeki. No i tutaj decyduję się podjechać na tego czołg K S O R, pomóc, kon-, pomóc Controcarro. I teraz ładnie tutaj, e, wchodzi nam z uszkodzeniami. No i musimy gdzieś tutaj szybko zareagować, ponieważ jest S H P T K. Gdzieś tam z ukrycia do nas strzela. Na szczęście udaje nam się tylko jedną pestkę przyjąć, jedną pestkę odbić, także jest w miarę nie najgorzej. Mamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery uszkodzenia zrobione. No i jedziemy, musimy, musimy cisnąć, szukać tych uszkodzeń, aby udało się coś tutaj jeszcze zrobić i podbić troszkę ten wynik i zarobki w tej bitewce. No i widzimy tutaj super Pershinga. Podjeżdżamy, podjeżdżamy. <clears throat> Jest jeszcze, jeszcze gdzieś tam w oddali typek pięćdziesiąty dziewiąty. No i mamy super Pershinga. Tutaj raczej uda nam się przynajmniej z dwie pestki mu sprzedać. On jeszcze o nas nie wie. Teraz wyjeżdżamy. Ładne zaskoczenie tego gracza.
On się tutaj obraca niestety. No, to jest też ruski czołg. Musicie pamiętać, że w ruskim czołgu te moduły no, czasami potrafią <laughs> nam paść, także też trzeba tutaj uważać. Teraz mamy S U sto trzydzieści P M, które dobijamy. No i tutaj widzimy, że dwa pięć siedem ładnie wykończyło typa pięćdziesiątego dziewiątego. Tu już do S H P T K mi się nie uda dojechać. Tutaj wrzucam wam screeny końcowe tej bitewki, a my widzimy się w trzeciej i ostatniej bitewce w tym odcineczku. No i moi drodzy, lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Tym razem na czołgu Bisonte C czterdzieści pięć mamy mapę Malinówka, losowanie na dziewiątki oraz ósemki. Na szczęście jest losowanie bez artylerii. I zaczynamy tą bitewkę. Zanim dojedziemy w ogóle do jakiejś tutaj akcji, do gry, no to opowiedzmy sobie troszkę o tym pojeździe. Według mnie jest to obecnie najlepszy wybór za złoto w grze. No tutaj W G się raczej nie postarało. Tutaj mój błąd, przyznaję się szczerze, ja się gdzieś tam zagapiłem. <laughs> Nie widziałem, że w ogóle wjechałem w tego Skorpiona, także jakby co to sorki, tutaj ziomek. I teraz znowu małe nieporozumienie z mojej strony. Gdzieś tam się chyba zagapiłem i wjechałem w tego gracza. Także przepraszam najmocniej, jeśli tam zepsułem jakiś strzał. No i wracając jeszcze do tego czołgu, według mnie jest to obecnie najlepsza propozycja w obecnym tygodniu, chociaż nie ukrywam, że no, tak jak mówiłem wam wcześniej, jest to najgorszy tydzień, jeśli chodzi o oferty, ponieważ są to czołgi no, no nie podbijające jakoś mega dużo randomów. Szczególnie obiekt dwieście siedemdziesiąt cztery A naprawdę jest bardzo rzadko widywany na randomach. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo rzadko go widuję na randomie. Vipera, no coś tam jest widoczna. Bisonte również jest widywany na tych randomach. No ale też dużo graczy nie gra nim, ponieważ no, on jest czołgiem premium do linii do, wiadomo, Rinoceronte, tak? A wielu graczy tym czołgiem, Rino, chodzi mi o Rinoceronte, nie gra, tak? Więc dużo graczy też po prostu odpuszcza grę tym pojazdem.
I co możemy powiedzieć tak na plus mm, o tym pojeździe? Na pewno ten magazynek. Mamy trzy pociski po trzysta sześćdziesiąt, czyli tutaj jesteśmy prawie ten tysiąc, nawet ponad tysiąc bardzo fajnie zrobić. Mamy na podstawie penetracji dwieście osiemnaście, czyli nie jest to jakaś mega słaba wartość. Natomiast na pociskach goldowych mamy już dwieście siedemdziesiąt tej penetracji, czyli tutaj na pocisku goldowym jest ta penetracja na akceptowalnym poziomie, tak? Jeśli chodzi o H P, to jest tutaj bardzo dziwna sytuacja, ponieważ, ponieważ jest to pojazd ósmego poziomu, który ma jedną z najmniejszych wartości, jeśli chodzi o H P-ki, ponieważ bazowo mamy tylko i wyłącznie na poziomie tysiąc czterysta. Ja tutaj mam ulepszenia polowe i mam zwiększone o te pięćdziesiąt. Także dziwny zabieg, powiem szczerze. Tutaj mogłem odpuścić tego strzał w tego X M-a i po prostu nie wymieniać się z nim. I tak wracając jeszcze, no mi się tym czołgiem najgorzej nie gra. Jeśli popatrzymy na perspektywę całej linii drzewkowej, no to ta premka naprawdę wypada bardzo, bardzo świetnie. Chociaż musimy też pamiętać, że no, to działo też chwilkę potrzebuje na pełne przeładowanie tych trzech pestek. Pamiętajcie, jeśli nie ma takiej potrzeby, to nie strzelamy tych trzech pestek, maksymalnie gdzieś tam jedną, dwie pestki. No chyba że jesteście w sytuacji, że ta trzecia pestka skończy wam przeciwnika, no to jak najbardziej tak. Strzelamy już tą trzecią pestkę, ale wtedy no tam prawie minutę albo ponad minutę jesteśmy wyłączeni niestety z gry. Chyba że będziemy znowu grać na tej jednej pestce, ale to się naprawdę nie kalkuluje, ponieważ tą pierwszą pestkę ładujemy naprawdę bardzo długo. Tutaj wam wrzucę gdzieś na dole oczywiście informację, ile trwa ładowanie poszczególnej pestki na tym pojeździe. Także tutaj będziecie mieli wszystko rozpisane, jak to wygląda dokładnie. No i tutaj ta alfa też trzysta sześćdziesiąt. Nie ma też jakoś tragedii, ale jak wam właśnie polosuje niskie uszkodzenia, no to tak jak tutaj widzieliście, to ten X M otrzymał ode mnie strzał za dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Także szału nie ma, tyłka nie urywa.
No i też musimy gdzieś tak mierzyć bardziej. Ten, no i właśnie tu był, mieliście przykład, zobaczyliście dobrze, jak yy, wygląda właśnie tu strzelanie z tego pojazdu. No, był ten Toro na skończeniu i ja już zdecydowałem, że ten trzecią pesteczkę tutaj po prostu oddam. No i bardzo szybka, dynamiczna bitwa, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt uszkodzeń. Mamy jeszcze S U sto trzydzieści P M, niestety nie udaje mi się tutaj trafić. Tutaj wyświetlam Wam wyniki tej bitewki. I tak oto prezentują się obecne oferty w sklepie do kupienia za złotko. Koniecznie podzielcie się w komentarzach, który czołg, na który czołg wy skupiliście swoją uwagę w tym tygodniu. Ja oczywiście z tych wszystkich, tak jak już mówiłem i powtórzę to jeszcze raz, polecam tego, chociaż jeśli macie już jakieś premki w garażu, to bym się wstrzymał. Prawdopodobnie będzie jeszcze jedna oferta, może dwie, nie wiem jeszcze dokładnie, jak to tam będzie wyglądało. Także ja bym się wstrzymał. Ewentualnie może będzie jeszcze jakiś fajny czołg do zdobycia. Z mojej strony w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki Wam wielkie za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapek w górę, przede wszystkim do subskrybowania kanału i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie siemaneczko. Cześć.